Siemaneczko, z tej strony kapo12, to znaczy, że ja. Tak, dzisiaj będziemy grać w Don't Starve. Nie chce mi się grać Wilsonem, a nie tym, bo ona może przywołać ratuchy, ale i tak jest dziwna, głupia. Więc pielęgniarka też jest głupia, bo jakaś tam działa baba. Ten to on też jest głupi. Bo wiecie, robot, jak ten deszcz pada, to on traci HP, jak mówiłem, Wicker, bo to może być Woody. Woody jest, może się zamienić w Borsuka, to go może go wybierzemy, a nie może. Tak. Zmieniamy sobie ustawienia. Tutaj przybliżę kamerę. Ostrość, łapnie, ostrość, ostrość, łapnie, ostrość. To się nagrywa, to się Staszek nagrywa. Szybciej. Nie wiem czemu mówię sam do siebie, ale okej. Damy sobie na start już. Ręce. Wszystko. Nie spamujcie mi na fanpage'u. Tu nas. Dobra, więc zaczynamy przygodę. Czy na początku mam tak, wgraną minimapę. Dobra. Dobra. Mam wgraną minimapę, dobra. Zbieram na początku kwiatki, nasionka. Kurczę, ukradł nam. Walić go. Głupek. Lagi są malutkie. Okej, mam już kilka ogarniętych patyków. To jest taka nasza pierwsza... O, co to jest? O, rzodkiewki. Tak, mam wgranych kilka modów. Myślę, co to jest ten Nil? Właśnie to mnie interesuje. Co to jest Nil? Tak, zbieramy sobie trawę. Im kiedyś dokopiemy. Im kiedyś dokopiemy, mówię wam. Mam już kilka ogarniętych rzeczy.
Okej. Nim się mi fajnie gra, to może się zmieni w każdej chwili w bobra. Żaby. Głupie coś. To są te dziwne drzewa, naprawdę. Ale okej. Mniejsza z tym. Zbieram sobie jagody. Patyczki. Patyczki. Złoto! Chwilę je zrobimy. Jej. Złoto mamy. Później po nie pójdziemy. Znaczy też po nie pójdziemy. Mamy złoto. Nigdy nie mamy. Czop. Nigdy nie miałem w pierwszym odcinku złota. Nigdy. Czopujemy. Czop. Okej. Szczopowaliśmy czopa. A już trochę ogarnęliśmy. Woody, Rocket Hook, Judy. Wiem, że słaba ostrość, ale dobra. Okej. Bierzemy sobie drewna. Ja mam taką fajną cechę, że szybciej kopię. Znaczy nie, jak ja nie kopię, tylko czopię, no. No to rozumiem. Za chwilę będzie noc. Robimy trochę noc. O, dróżka do świn. O nie, skoczki. O, no, jest! Chester! Siema, siema Chester. Co tam ci leci na farmie? Chester, jest. Chester, jest zabawa jej. Fajnie, fajny jest Chester.
Tylko trochę nie ogarnięte. Czasami. Ja bym chciał znaleźć koci szopa. Koci szopa. Ojeju, już się robi ciemno. Nie zauważyłem nawet. Czekajcie. Okej. Mandragora, jej! Dopijemy do 10 minut i skończymy pierwszy nasz odcinek. Czekamy przed pająkami, mandragora. Ile tu tych pająków? Boże święty marnotrawny. Domek świnki kolejny. Mapka. A, i napiszcie w komentarzach, co to znaczy ten milion. Zrobimy sobie campfire'a.